Kompleksy. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Talk with Blanka i dzisiaj tematem są kompleksy. Powiem Wam szczerze, że nigdy nie sądziłam, że będę w ogóle poruszać ten temat w internecie, bo szczerze mówiąc totalnie nie miałam na to ochoty, ale uznałam, że chcę być z Wami szczera, no i uznałam, że tak naprawdę to, co powiem, może komuś też pomóc. Jak byłam młodsza, miałam ogromny kompleks swojego nosa. I powiem Wam, że to nie było coś takiego po prostu, że o, nie podobał mi się i tyle, tylko ja miałam na przykład takie myśli, że chciałam mieć operacje plastyczne, płakałam, prosiłam moją mamę, żeby mi po prostu pomogła. To nie było coś takiego, że zafiksowałam się na punkcie mojego nosa, że jest brzydki, okropny i straszny na trzy miesiące albo dwa, tylko to było naprawdę na długo. Po pierwsze, blokowało mnie to przed marzeniami, bo nie chciałam zgłaszać się do żadnej agencji modelingowej, reklamowej, bo po prostu się wstydziłam mojego nosa. Moja mama oczywiście mi tłumaczyła, że cały czas rosnę, cały czas moje ciało się zmienia, ale ja po prostu nie widziałam niczego poza tym nosem i byłam przerażona, że tak będę wyglądała cały czas. Patrzyłam w lustro i skupiałam się na każdym niedoskonałym fragmencie siebie, który mi się po prostu nie podoba. W pewnym momencie zrozumiałam, że tak naprawdę to nie moje ciało jest problemem, tylko moje podejście do niego. I wszystkie fałdki, wszystkie niedoskonałości, wszystkie pryszcze to nie jest coś złego. Te wszystkie rzeczy sprawiają, że jesteśmy prawdziwi i jesteśmy po prostu ludźmi. Z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że tu nie chodzi o to, żeby zmieniać siebie, swój wygląd, tylko chodzi o to, żeby zmienić swoje podejście do siebie i to, jak na siebie patrzymy. Mam nadzieję, że ten filmik komuś troszeczkę pomógł. Dajcie znać, czy chcecie więcej filmików z tej serii, no i piszcie swoje pomysły na tę serię w komentarzach i jakie tematy mam jeszcze poruszyć. Pa, pa!